Bliskie, kolejne newsiki, Steam obnażył Activision, nowy fable gameplayowy, który w sumie troszeczkę chyba widzieliśmy nawet bym powiedział, więc to jest to, co my tu mamy, co my tu jeszcze mamy i jakieś zmiany w Warner Bros Games, o, ciekawe, ciekawe, jakieś studia zamykają. Że zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam loot Boxy znowu pokażą i opowiedzą, także lecimy, obadajmy. W dzisiejszym materiale poruszymy sobie temat Activision i tego jak przyznali się do używania sztucznej inteligencji w Call of Duty Black Ops 6 oraz Uuu. małej kontrowersji, która z tego powodu wybuchła. Dużo się również dzieje wokół Uniwersum DC oraz Warner Bros, które to anuluje niektóre gry oraz usuwa pewne studia ze swojego katalogu. Pojawił się także nowy zwiastun Fable oraz dostaliśmy informacje o przesłunku premiery tej gry. Nim jeszcze zacznę, zapraszam Was na naszego Instagrama, gdzie postujemy niektóre newsy z wyprzedzeniem oraz gdzie możecie mieć dostęp do pewnego ekskluzywnego materiału. No więc moi drodzy, Activision przyznało się do używania sztucznej inteligencji w procesie deweloperskim Call of Duty Black Ops 6. Jak no. dobrze wiemy, używanie AI w dzisiejszych czasach jest już po prostu na porządku dziennym. Wszystkie duże korporacje, firmy, czy nawet my po prostu osoby prywatnie tego używamy, po prostu, żeby nie automatyzować. Niektóre rzeczy i żeby sobie w jakiś sposób ułatwić pracę. Używanie tych narzędzi nie jest niczym dziwnym. Ja szczerze powiedziawszy, nie korzystam zbytnio z AI. Nie mam takiej potrzeby, by nawet bym powiedział. <laughs> natomiast przyznawanie się do ich używania to już jest dosyć inna kwestia. Nie każdy oczywiście chce powiedzieć, że Ej, ja używam AI do tego czy tamtego, no bo po prostu nieco może to wpływać na jego reputację, czy nawet taką wiarygodność jego produkcji. Można powiedzieć, że do tego mniej więcej przyczepili się gracze, kiedy to Activision zamieściło informację, że wykorzystuje właśnie sztuczną inteligencję w procesie tworzenia gier. Wszystko to okazało się za sprawą nowej polityki Steama, która wymaga teraz od deweloperów ujawniania wykorzystania AI w procesie produkcyjnym oh, Na stronie Black Ops Możemy przeczytać oto taką zamieszczoną Wiadomość Oświadczenie w sprawie treści generowanych przez SI. Nasz zespół tworzy wybrane Elementy gry korzystając z narzędzi Generatywnej inteligencji Czy słusznie jest krytykować albo wręcz Inaczej przyklaskiwać taką pomoc Którą wykorzystuje sobie Activision No to to pytanie pozostawiam tak na dobrą sprawę Wam, publicę Po tej informacji w sieci pojawiło się już Ogrom mieszanych komentarzy na ten temat Niektórzy właśnie mówią, że jest to coś, co może pomóc branży gier wskoczyć na następny jakby tribik i może to być pewnego rodzaju innowacja, która wprowadzi nową jakość na rynek gier. Natomiast drudzy oczywiście krytykują takie podejście, mówiąc, że obniża to poziom jakości i sprawia, że treści są mniej oryginalne. No więc tak jak powiedziałem, hmm. słowo się mówi o uniwersum DC w ostatnim czasie oraz o ciekawe, no bo no, akurat. Ludzie są mocno podzieleni odnośnie wykorzystywania jej, zwłaszcza gdzieś tam w sztuce, w jakichś grafikach i tak dalej. I to jest akurat prawda, ale no, trzeba poczekać, Moim zdaniem, jeszcze, czy to będzie dobre, czy też niedobrze. Z jednej strony niedobrze, no bo deweloperzy jednak nie mają. Że tak powiem, inwencji twórczej, sami czegoś nie wymyślają, brakuje im pomysłów, nie są bardziej kreatywni i się poosikują właśnie AI, żeby, no bo AI jednak jest bardziej kreatywna, no, chociaż z drugiej strony, żeby AI coś im wygenerowało, muszą to jakoś w miarę opisać, moim zdaniem. Więc no, takie pół na pół bym powiedział, wszystko zależy od, od danej jednostki, to jak uważa zapewne o tą sztucznej inteligencji, no ale zobaczymy, jak to wprawimy. Pytanie. Co dokładnie zostało stworzone przez AI i jak to wygląda, żebyśmy mogli odzwierciedlić, co konkretnie zostało stworzone? Może akurat to, co zostało stworzone przez AI, naprawdę bardzo dobrze wygląda, więc przynajmniej jeśli chodzi o Call of Duty Black Ops 6. Więc no, to jest dobre pytanie. Nie? Co konkretnie zostało stworzone, żebyśmy mogli porównać przyjrzeć się temu też tego typu rzeczy, nie? Warner Bros., którzy to posiadają prawa właściwie do większości ilości postaci z tego świata. W branży gier od dłuższego czasu obserwuje się raczej sukcesywną ofensywę Marvela, no i gdzieś właśnie ci drudzy, o których wspomniałem, pozostają w tyle. Niestety produkcje typu Gotham Knights czy Suicide Squad Kill the Justice League nie były takimi sukcesami, jakimi no, chcieliby chyba twórcy, żeby były, no więc też oczywistym jest, bez podawania formalnych nam, prawda, wiadomości od tego studia, że poszukuje się w zespole jakichś alternatywnych Alternatyw czegoś, co po prostu przerwałoby ten impas. No i słusznym chyba byłoby spodziewać się czegoś takiego w najbliższej przyszłości, właśnie dlatego, że w ostatnim wywiadzie, którego udzielił niejaki James Gunn, zaznaczył, że planowana jest aktywna współpraca z Rocksteady oraz NetherRealm, i jako współprzewodniczący DC trwają już rozmowy właśnie dotyczące przyszłych IP, które mają pojawiać się spod szyldu Warner Brosa. Peter Safran również odniósł się do tej kwestii i cytując, powiedział, James i ja spotykamy się z zespołami z NetherRealm i Rocksteady, aby omawiać postacie i historie, które nas interesują. Jak się okazuje, ta współpraca ma być czymś więcej niż tylko zwykłym podawaniem IP na tacy i urobieniem z tego gier, gdyż, jak zostało podkreślone, w ramach tego, jakby to powiedzieć, ruchu propagowana będzie ścisła integracja gier z DCU, co oznacza, że gry będą częścią nowego, spójnego uniwersum obejmującego wszystkie media, jakie tylko są możliwe. Obaj współprzewodniczący, czyli Gunn i Safran, mają uważnie nadzorować wszystkie projekty oraz potwierdzili oni, że filmy i gry będą od teraz ze sobą powiązane. Co oznacza, że bohaterowie oraz wydarzenia w grach mogą mieć wpływ na to, co zobaczymy na ekranie po prostu w kinie. No i. Wicewersa. Nie znamy jednak szczegółów, nad jakimi produkcjami dokładnie pracują. Wiemy, że jest to na pewno wczesny etap takich rozmów oraz planów, i pierwsza gra osadzona w Uniwersum DCU może pojawić się dopiero za kilka lat. Natomiast to nie są wszystkie nowe informacje, które tyczą się właśnie Warner Bros oraz studiom im podległym. Według niedawnych doniesień Bloomberg wydawca miał zamknąć trzy studia oraz anulować kolejne Wonder Woman w ramach przypomnienia jedno ze studiów deweloperskich Warner Bros. Pracowało właśnie nad Wonder Woman, mianowicie chodzi tutaj o Monolith Productions. No i sama gra została pokazana jeszcze nam w 2021 roku, ale od tamtego czasu nic się kompletnie nie pojawiło. Dochodziły do nas jedynie doniesienia i Szczerze jedynie nie słyszałem. już blisko 100 milionów dolarów, oraz że ciągle dochodzi do pewnych restrukturyzacji w zespole. I tak naprawdę nadzieja dla tego tytułu na możliwy debiut była naprawdę nikła. Według właśnie wspomnianego raportu od Bloomberg, gra o Wonder Woman. Została anulowana, tym samym Monolith Productions zostało zamknięte, a do tego Uuu, także Leier, Warner Bros e. Games. Ej, ej, ej. W do tych informacji szybko odniósł się przedstawiciel Warner Bros i potwierdził, że wszystko co ten raport zawierał, jest faktem. Z jego słów wynika, że musieli podjąć bardzo trudne decyzje dotyczące struktury w ich studiach deweloperskich, przeanalizować swoje inwestycje i skoncentrować się na tworzeniu najlepszych możliwych gier w ramach ich kluczowych franczyz. Nic dziwnego, że tak się dzieje. Tak jak wspomniałem jeszcze przed momentem, kiedy mówiłem o Jamesie Ganie, Warner zdecydowanie nie jest zadowolony z wyników, jakie finansowo osiągnęła w 2024 roku za sprawą wydawania kiepskich produkcji, nie oszukujmy się, te tytuły, które wydawali były naprawdę bardzo no nie, One nie są, kurde, popularne, nie? To jest, to jest prawda, no nie? ten, ten, ten nowy Batmany i tak dalej to, to jakaś kiszka niesamowita, nie? Więc nawet mnie, mnie to jakoś nie, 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 nie skusiło. Chociaż w sumie nawet od Marivela, te Spidermany jakoś też mnie jakoś nie, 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 nie kuszą za bardzo, nie? Więc... No, coś tym musi być, nie? Bardzo mierne. Dlatego też firma planuje odbudować swoją reputację w wielkim 2025 roku oraz w późniejszych się latach. Zostało również zaznaczone, <laughs> że te zamknięcia różnych zespołów nie odzwierciedlają tego, jakim talentem się oni tam wszyscy cieszyli. Wydawca dąży do tego w tym momencie, żeby przenieść tych pracowników tam, gdzie to tylko możliwe, do innych ról w organizacji, gdzie dalej będą pracować nad rozwijaniem właśnie gier należących do War. O wskrzeszeniu legendarnego xboxowego IP, czyli Fable dowiedzieliśmy się jeszcze w 2023 roku, gdzie to na zwiastunie przygotowanym nam przez Playground Games, znane chociażby z serii Forza Horizon, pokazano nam nową formułę i formę przedstawienia serii RPG od Lionhead Studios. Sama gra w tamtym momencie narobiła nieco szumu, gdyż chociażby na samym trailerze pojawił się niejaki Richard IO8, czy też protagonistka w tamtym momencie, pokazana właśnie na tych trailerach, i a nie wpisywała się w kanon krytykowanego podejścia do gier, gdzie to postać żeńska jest głównym bohaterem, co oczywiście wywołało niemałe dyskusje w różnych grupach, co pozwoliło grze zdobyć nieco popularności. No ale pomijając już to wszystko, przejdźmy do meritum. Właściwie od tamtego momentu o Fable nie pojawiało się za wiele, natomiast dzięki niedawno wypuszczonemu zwiastunowi rozgrywki przez twórców gra ponownie jest na ustach wielu fanów oraz społeczności graczy. Został nam przedstawiony krótkim materiał z Pri alfy na którym... I że postać się, się nie podoba? ...scenki z fragmentami rozgrywki. Niektórzy słusznie zaznaczają, że gra bardzo przypomina Wiedźmina 3, natomiast mimo tych porównań trzeba zaznaczyć, że gra po prostu cechuje się swoim własnym klimatem, takim... Tak, jest bardzo kolorowa, jest bardzo... Mm... No... Te wszystkie barwy w porównaniu do wieżka to, to, to jest jednak no, bardziej kolorowa, nie? Te wszystkie światła, te cienie, no wiadomo te, te wszystkie RTX i tak dalej, to robią tutaj wrażenie, ale no, jest, jest bardziej jaśniejsza, jest a bardziej taka. Nie, nie wiem jak to by ująć a, radosna. Baśniowym, podejściem na pewno niepowtarzalnym klimatem, bo sama baśniowa estetyka to jedno, ale na tym zwiastunie pojawiają się pewne momenty, które wskazują na dosyć humorystyczne podejście do tej produkcji. Chociaż... A to w sumie dobrze, jeśli faktycznie z humorem podchodzą do gierki, no to ma to wielki sukces. Znaczy ma to. Ma to szansę na wielki sukces, nie? Ale zobaczymy, jak to, jak to, jak to wyjdzie, nie? Więc. No, bo niektórzy tam mówią, mogą się przyczepić, o, bo główna postać, no tak, jak wspomniał. Że kobita, ale, że też nie jest ładna. Jest ...scena z parówkami, czy scena końcowa z kopniakiem w kurczaka, a samych informacji <laughs> dotyczących właśnie premiery tej gry, no to niestety dla wszystkich, którzy chcą powrócić do świata Albionu, mam nieco przykrą wiadomość, gdyż twórcy potwierdzili opóźnienie tej gry na 2026 rok i dalej na konkretny. I pasożyta tam jakieś życie, no? Zaczekać. To by było na tyle. Na razie, cześć. No i gitara, gitara. No zobaczymy co z tym fablem, bo po tym trailerku, jak oglądaliśmy, no to zapowiada się całkiem, całkiem spoko. Um, zobaczymy czy jeszcze coś poprawiają, czy też nie, no bo wiadomo to jest pre-alfa, pre dobrze widziałem? To było pre-alfa chyba, nie? Eee, tak, pre-alfa footage, więc to się jeszcze na max, na max zmieni, tym bardziej, że to jest właśnie pre -alpha, więc też nie dziwię się dlaczego przesunęli. Na 2026, chociaż to jeszcze może się zmienić. To jeszcze mogą przesunąć. Więc musimy poczekać cierpliwie i niech tam po prostu pichcą. Jak to mówią, Let them cook. I niech to zrobią porządnie i będziemy mieli święty. Spokój, że tak, żeby nikt też się nie doczepiał za bardzo, żeby to nie była jedna wielka kupa, ale no, no taki baśniowy świat, kolorowy, nawet bym powiedział, jaśniejszy pod względem klimatu. Ja jakoś mocno bym pewnie do wieśka tego nie porównał, choć chociaż zobaczymy, jak będzie pod kątem gameplayu, więc czas pokażę. Dajcie demko jeszcze ewentualnie, no to już w ogóle będziemy mogli sobie to porządnie obadać. więc czekamy.